To była orka jak zderzenie z pociągiem. Marta Wcisło z Platformy Obywatelskiej przyszła do studia z gotowym zestawem haseł i uśmiechem, ale nie przewidziała jednego, że trafi na Annę Bryłkę z Konfederacji, która nie zamierzała odpuszczać ani milimetra. Zaczęło się spokojnie, ale skończyło się, no cóż, miazgą. Bryłka nie tylko punkt po punkcie rozbiła narrację o sukcesach rządu Tuska, ale zrobiła to z takim spokojem i precyzją, że Wcisło momentami dosłownie zamilkła. Nie wiedziała, co odpowiedzieć. Temat? Niby klasyka. Fałszywe obietnice, brak efektów, puste slogany. Ale kiedy ktoś rzuca konkretami, a nie ogólnikami, robi się bardzo niewygodnie. Zwłaszcza dla tych, którzy są przyzwyczajeni do bezkarnego gadania, że wszystko idzie świetnie. Bryłka nie zostawiła suchej nitki na obecnym rządzie. Od gospodarczego chaosu, przez kadrowy bałagan, po obietnice, które po 8 miesiącach dalej są tylko wpisami w social media. I właśnie dlatego to starcie trzeba zobaczyć do końca. Bo to nie był tylko polityczny pojedynek. To był moment, w którym ktoś w końcu powiedział głośno to, co myśli dziś cała masa zwykłych ludzi.
I zawsze będzie, bo to jest gra na emocjach. Wracając do Sławomira Mentzena, jest to najbardziej nieprzewidywalny, antyspołeczny, nielubiący kobiet, nienawidzący ludzi, obrażający ludzi kandydat.
Antysystemowy przede wszystkim.
A zaraz powiem dlaczego. Jeszcze niedawno Sławomir Mentzen mówił, że kobiety, które chcą usunąć ciążę w wyniku gwałtu, należy karać. Dlaczego nielubiący ludzi? Dlatego, że na przykład obraża ludzi, którym...
No to dlaczego tysiące osób przychodzi na jego spotkania?
Ale ja pani nie... Przepraszam bardzo, ja pani nie przeszkadzam.
Proszę nie obrażać, proszę nie robić ze Sławomira Mentzena potwora.
Proszę mi nie przerywać. Proszę mi nie przerywać, bo to, że pan Mentzen się nie umie zachować, to myślałam, że chociaż pani się umie zachować.
W jaki sposób?
Sławomir Mentzen gwałt nazywa nieprzyjemnością, proszę pani.
Nie, nazwał to straszliwą tragedią. Pani poseł.
To jest skandaliczne, że kandydat na prezydenta tak może wulgarnie nazywać to zdarzenie.
Straszliwą tragedią nazwał.
To po pierwsze. Po drugie, szanowni państwo, on, panie redaktorze, on nawet pana obraził, bo powiedział, że wolałby mieć córkę prostytutkę niż syna dziennikarza. To jest kandydat na prezydenta. Kandydat, który mówi, który chce sprywatyzować służbę zdrowia, który
Zlikwidować monopol NFZ-u, niech pani nie powtarza bzdur.
chce sprywatyzować oświatę, czyli oświata tylko dla bogatych, służba zdrowia tylko dla bogatych, który chce odbierać 13.
Likwidacja monopolu NFZ.
i 14.
Pani poseł, bardzo proszę.
emeryturę. To jest kandydat na prezydenta, kandydat, który głosi teorie prorosyjskie i antyeuropejskie.
No, panie redaktorze, to są kłamstwa. Jakie prorosyjskie?
A po co pojechał do Lwowa, proszę pani? Po co pojechał do Lwowa?
Złożyć kwiaty na cmentarzu Orląt Lwowskich. To jest przestępstwo?
Tak, i co mówił, proszę pani, o banderowcach?
To jest prorosyjskość?
Co mówił o banderowcach? Proszę pani, jeśli Pani uważa, że to jest pani kandydat, to ja gratuluję. Tylko zapytam panią o jedno. Dlaczego skoro pani kandydat mówi, że Polska powinna wyjść z Unii Europejskiej, mówił to w pierwszej piątce Mentzena, pani jest w Parlamencie Europejskim, bierze pani duże pieniądze i pani przynosi wstyd Polsce, bo pani głosuje przeciwko tarczy Wschód.
Nie.
Pani jest przeciwko
Nie
Nie
bezpieczeństwu
zagłosowałam
wrzucajmy
Polaków.
przeciwko tarczy Wschód.
wszystkiego.
Pani jest przeciwko Polsce w Unii Europejskiej.
Pani poseł doskonale wie, że zagłosowałam za poprawką.
Dobrze.
Pani jest przeciwko naszemu dobru, naszemu bezpieczeństwu.
Pani poseł, jeśli my krytykujemy ETS 2, to jest prorosyjskie działanie. Jeśli premier Donald Tusk, to już jest
Sekundę.
Wie pani co,
Nie, ale sekundę, drogie panie.
okej, tak?
pani jest... Panie redaktorze, przepraszam bardzo, siedziałam cicho i słuchałam tych
Bo ja wiem, no
Ja nie mogę słuchać
okropnych rzeczy,
dlatego
kłamstw.
która mówiła pani.
proponuję,
Ja nie mogę słuchać kłamstw, panie redaktorze.
Siedziałam, znosiłam. Pani mi absolutnie nie da skończyć zdania. Wie pani dlaczego? Bo nie ma pani
Pani,
będzie mogła
argumentów.
nie.
pani odpowiedzieć, naprawdę. Bardzo proszę.
Najbardziej antyspołeczny kandydat, jakiego możemy sobie wyobrazić w historii naszego kraju, który chce wyprowadzić Polskę z Unii Europejskiej, który widzi Polskę na wschodzie, a nie w Unii Europejskiej, który gwałt nazywa, tak jak powiedziałam przed chwilą, nieprzyjemnością, który na dziennikarzy mówi, że... Nie chcę tego powtarzać, bo nie chcę pana obrażać.
Nie, mnie to nie obraża, naprawdę. Ja w ogóle tutaj nie będę się do tego odnosił.
I to jest, szanowni państwo, mało tego, jeszcze jest przeciwko młodzieży, bo mówi, że młodzi mężczyźni po ukończeniu liceum powinni pójść do obowiązkowej służby wojskowej. Czyli jest przeciwko młodzieży, przeciwko kobietom, przeciwko seniorom
A jednak tysiące osób przychodzą na jego spotkania.
A jednak po raz pierwszy w tym tygodniu według badaniu CBOS-u kandydat Konfederacji uzyskał powyżej 20% poparcia.
i przeciwko kobietom. Bo ludzie tego nie wiedzą, bo powtarza jak mantrę głupoty i to wszystko, co ma do powiedzenia, jak zapytany przez dziennikarzy, ucieka przed nimi.
Więc pan Dariusz Standerski.
Widzimy, że przed każdymi wyborami jest stały cykl poparcia dla partii skrajnie prawicowych, czy też dla Konfederacji. Poparcie to rośnie, na około półtora miesiąc przed wyborami jest szczyt poparcia, a później ludzie dowiadują się, jaki rzeczywiście program prezentuje Konfederacja, który prezentuje Konfederacja i prawdopodobnie jesteśmy właśnie w tym szczycie poparcia.
12% w wyborach do Parlamentu Europejskiego, przypominam.
Tak samo jak było w 2023 roku, tak samo jak było w 2019 roku. Jest taka prawidłowość, która zawsze pokazuje, że no w końcu na ten miesiąc, półtora przed wyborami ludzie zaczynają się przekonywać, o czym ci kandydaci Konfederacji mówią, jakie mają poglądy i przestają deklarować poparcie. Prawdopodobnie właśnie jesteśmy w tym punkcie, kiedy właśnie obywatele dowiadują się, że na sztandarach Konfederacja tym razem ma odpłatne studia wyższe, odpłatną ochronę zdrowia, likwidację takich programów jak 800+, wyjście z Unii Europejskiej. Więc widzimy, że cała ta paleta teraz się, można powiedzieć, wylała i pani poseł mówiła tutaj o O jakiejś nagonce.
Prorosyjska.
Ja rozumiem, że pani broni swojego kandydata, natomiast to jest cytowanie jego poglądów. I to trudno nazywać nagonką.
To jest manipulacja.
I wiem, że się pani stresuje.
Nie mówimy o prywatyzacji ochrony zdrowia, tylko o likwidacji monopolu NFZ.
Ja rozumiem, że się pani denerwuje. I rozumiem, że się pani denerwuje, jak
Przeinaczacie każdy
Sekundę.
mówię, że ludzie zaczynają poznawać program Konfederacji.
fakt.
I to jest naturalne i musimy się z tym zmierzyć. I bardzo dobrze, że mówimy coraz więcej o programie Konfederacji, żeby coraz więcej ludzi mogło się przekonać na własne uszy, że to nie jest po prostu miły pan od obniżania podatków, to jest pan, który każe młodym ludziom płacić za studia, płacić za ochronę zdrowia i odbiera im wszystkie
I iść do wojska po liceum.
To może pani Anna Bryłka teraz rzeczywiście w punktach, tylko krótko bardzo proszę, zareaguje, bo żeby już może pozwoliła pani w czasie innych wypowiedzi wypowiadać się właśnie
korzyści, które powstały w ostatnich latach.
Dlatego, że padło tutaj tak wiele kłamstw na nasz temat, na temat naszego programu.
naszym gościom.
Szanowni Państwo, pragnę zauważyć, że Rafał Trzaskowski w dużej mierze zaczął kopiować program Konfederacji.
No nie, ale umówiliśmy się, że pani teraz jakby wskaże ewentualne
Chyba pani żartuje. Chyba pani żartuje.
Nieścisłości.
nieścisłości, a pani nazywała to wręcz kłamstwami, więc bardzo proszę.
Pani... Tak, więc po pierwsze, zagłosowaliśmy za poprawką w sprawie Tarczy Wschód. Rezolucja, do której pani poseł się odnosiła, nie dotyczyła Tarczy Wschód, dotyczyła europejskiej obronności. Od zawsze
Dotyczyła wszystkiego. Europejskiej obronności i tarczy wschód.
Teraz pani pozwolimy odpowiedzieć.
byliśmy przeciwnikami przekazywania nowych kompetencji Unii Europejskiej. My się nie zgadzamy na to, żeby po raz kolejny Komisja Europejska zaciągała.
Czyli przekażcie je Orbanowi, tak? Orban ma decydować o naszym bezpieczeństwie. Tego chcecie.
Nie
Pani poseł,
I Putin.
zgadzamy się, żeby po raz kolejny
ale teraz umówiliśmy się, że pani...
Ale pani Bryłka mi też wchodziła w zdanie, panie redaktorze, więc ja
Ja wiem, tylko wtedy widzowie nic nie
Ma
byłam
słyszą.
drugi głos w tej serii.
grzecznie, jak grzecznie czekałam.
Dobrze.
Protestuję w imieniu państwa, którzy jeszcze nie mówili.
Niestety pani Bryłka mi przeszkadzała, mówiąc nieprawdę, więc ja też
No tak, ale to nie znaczy, że pani teraz będzie przeszkadzać, bo
dementuj
dementuję to, co mówi pani Bryłka,
nasi widzowie wtedy
rezolucji.
bo mówi nieprawdę.
nic nie słyszą.
Pan redaktor akurat na pewno tą rezolucję bardzo dokładnie przeczytał i wie, że jest tam zapis mówiący o tym, że Komisja Europejska w imieniu państw członkowskich będzie zaciągać pożyczki na rynkach kapitałowych. My się nie zgadzamy na przekazywanie nowych kompetencji Unii Europejskiej. W ramach zaciągania pożyczek, w ramach wspólnych zakupów, w ramach przekazywania decyzyjności, na co te środki ze tego wspólnego długu mają pójść w ramach europejskiej czy polskiej obronności. I dlatego głosowaliśmy przeciw. I to, co zostało zrobione przez pana premiera, to nie jest dyskusja nad argumentami i rzeczami, które się rzeczywiście w tej rezolucji znalazły, tylko nazywanie opozycji po prostu zdrajcami, Konfederacją Targowicką. Tu nie ma...
Bo nie jesteście
Nie.
Dobrze.
prawicą, tylko jesteście targowicą.
Dobrze.
Dokładnie tak. Bo jesteście przeciwko wspólnym zakupom w Unii
Teraz jeszcze mówiła pani, że...
Jesteśmy przeciwko wspólnemu zadłużeniu.
Europejskiej, przeciwko wspólnemu...
Pani poseł, to się skończy tak jak z KPO.
Proszę pani, wszystkie państwa mają płacić na tarczę wschód.
Dobrze.
To jest źle, że
Nie
To jednak chyba
wszyscy?
ma tego, panie redaktorze, nie ma tego, kto ma płacić na tarczę wschód.
nie uda się...
Nie ma ani słowa o finansowaniu.
Każdy kraj ma partycypować.
Nie, bzdura, bzdura.
To pani nie czytała rezolucji i Białej Księgi.
Dobrze. To w takim razie ja decyduję
Mam ją ze sobą.
0,25% idzie na...
o tym, że teraz pani Marta Wcisło i pani Anna Bryłka jednak nie mówią, bo
Przepraszam.
Bardzo dobrze.
jednak nie udaje się doprowadzić do...
Bo ta pani kłamie.
Mam tutaj rezolucję, pani poseł.
Dobrze. I teraz pani Anna Radwan, bardzo proszę.
Wracając do pytania, które zadał pan redaktor na początku tej ożywionej dyskusji, którą prowadzimy tu od parunastu minut, niewątpliwie słowa Sławomira Mentzena, słowa wypowiedziane wczoraj w wywiadzie na temat kobiet, na temat gwałtu, sposób, w jaki wypowiada się na temat, sposób skandaliczny, wymagają naszego potępienia. I tutaj nie ma, dziwi mnie, że pani poseł też jako kobieta, matka w ogóle dopuszcza tego typu narrację.
Straszliwa tragedia, tak nazwał gwałt Sławomir Mentzen.
Pani poseł, wydaje mi się, że umawialiśmy się przed chwilą, że pani pozwoli nam przynajmniej dwa zdania powiedzieć.
Bo ja 3 razy już to powtórzyłam.
Pani poseł,
No i wszystko jasne. Bryłka nie tylko nie dała się zagadać, ale wręcz przeorała każdy punkt Platformy z zimną precyzją i spokojem snajpera. A Marta Wcisło? Im dłużej trwała ta rozmowa, tym bardziej było widać, że nie ma już z czym wracać do stołu. Bo jak długo można klepać o lepszej Polsce, kiedy ludzie widzą drożyznę, chaos i brak jakichkolwiek konkretów? Bryłka rozbroiła tę iluzję na oczach widzów, bez krzyku, bez emocjonalnych haseł, po prostu logicznie, faktami, do bólu. I właśnie tak wygląda prawdziwa opozycja. Nie ta, która tylko krzyczy w Sejmie, ale ta, która potrafi stanąć oko w oko z politykiem partii rządzącej i go rozłożyć na części pierwsze. Bez taryfy ulgowej. Jeśli chcecie więcej takich mocnych starć, zostawcie suba, łapkę w górę i dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej wymianie. Czy Wcisło miała cokolwiek na swoją obronę? Bo dla nas to było jedno wielkie game over.